Siemanko, z tej strony ButGra, witamy Was w kolejnym odcinku Co noszą gwiazdy, a dzisiaj przeanalizujemy fity Kaliego.
Polska marka Hills przygotowała dla Was kolejną kolekcję o nazwie Think Big, Think Different. Kolekcja będzie zawierać crewneck w dwóch kolorach, turtleneck w dwóch kolorach, czapkę, szalik oraz bransoletę. Jakość jak zawsze petarda, wszystko produkowane w Polsce z odblaskowymi nadrukami, a ja dodatkowo dodam, że mamy tutaj nadruk z moją podobizną.
Kolekcja będzie dostępna oczywiście na stronie hillswear kropka com od dzisiaj od godziny dwudziestej i drop preorderowy potrwa przez trzy dni, więc w tym czasie możecie wszystko zamawiać, a dodatkowo na kod ButGra dziesięć macie dziesięć procent zniżki na całe zamówienie, więc wpadajcie do nich, zamawiajcie, my polecamy oczywiście, a teraz lecimy z odcinkiem.
Pierwszy klip trzydzieści kilometrów na godzinę. Mamy czapkę Tommy'ego Hilfigera Heritage Cap sto sześćdziesiąt złotych. Następnie kurtka Tommy Jeans, która wygląda jak z lat dziewięćdziesiątych. Jej retail dziewięćset złotych, jest wyprzedana. Następnie mamy spodnie, również wzorowane na lata dziewięćdziesiąte, czterysta trzydzieści pięć złotych i też są wyprzedane. Na tym klipie przewijają nam się jeszcze inne fity Kaliego, czapka Polo Ralph Lauren dwieście dziewięć złotych, kurtka Moncler model MAYA cztery tysiące sto trzydzieści pięć złotych, jest to cena, jaka była w polskim sklepie, ale jest wyprzedana. Dokładnie była za taką cenę w Vitkacu, ale dorwiecie ją na stronie Monclera za tysiąc czterdzieści pięć euro. Na tym klipie mamy jeszcze jedno ujęcie, czapka Emporio Armani sześćdziesiąt dolarów, dwieście trzydzieści złotych, jest aktualnie wyprzedana oraz kurtka Ganja Mafia Generał trzysta pięćdziesiąt złotych, niestety też wyprzedana.
Przechodzimy teraz do kolejnego klipu, do utworu Firma i standardowo od góry lecimy. Czapka od Tommy Jeans, sto trzydzieści dziewięć złotych, niestety aktualnie wyprzedana. Dalej mamy kurtkę od Karla Kaniego, jest to retro jacket, cena niestety nieznana, ponieważ jest to po prostu jakiś vintage'owy model, nie?
Dokładnie.
I dostępny głównie z drugiej ręki, na przykład na Grailed. Buty Nike Air Max dziewięćdziesiąt, jest to hybryda z modelem dwa tysiące czternaście, dosyć chyba rzadko spotykany model.
Mhm. I w bardzo popularnej kolorystyce.
Ja na przykład Ja chyba nawet nie kojarzyłem w ogóle tego modelu do, do tego momentu.
Ja też nie, w sumie na tym klipie zobaczyłem.
E, kolorystyka infrared. Retail tych butów wynosił około siedemset złotych, e, wtedy, kiedy one wychodziły, no bo wychodziły właśnie w dwa tysiące czternastym roku, z tego co kojarzę.
Mhm.
I aktualnie do dorwania są chyba jedynie na StockX, ale z tego co patrzyliśmy też tylko niektóre rozmiary, więc nie ma tego dużo. Przechodzimy do kolejnego outfitu z tego klipu. Czapka Polo Ralph Lauren Classic Sport, niestety wyprzedana, dwieście dziewięć złotych. Kurtka z lat dziewięćdziesiątych od marki Damani Dada, Dada Damani, w sumie nie wiem jaka to jest kolej, tak?
Damani Dada. Damani Dada.
Eee, Do dorwania gdzieś tam z drugiej ręki my znaleźliśmy w jakimś tam miejscu w rozmiarze S za około trzysta pięćdziesiąt złotych w przeliczeniu na złotówki, więc jeśli ktoś chce taką kurtkę, to niestety musi jej szukać z drugiej ręki.
Tak.
Buty Vans Old School i tutaj akurat jest custom od sklepu Sneaker Studio, tak? Czy to customował jakiś Przemko trzy dwa jeden?
Tak. Przemko, z, to jest współpraca Przemka ze Sneaker Studio.
Aha, więc taki custom, z tego co widzę, on chyba nawiązuje do jego trasy koncertowej.
Tak, On Tour coś tam było na pewno, a to jest chyba K G M On Tour.
E, tak, jest, są czarne. Aha, czarne, czarne vansiki ze złotymi akcentami.
Mhm.
No i cena niestety tych vansów jest nieznana, bo to custom.
Custom.
Same, same takie vansy do dorwania w okolicach dwieście pięćdziesiąt złotych. E, nie customowe.
Kolejne ujęcie mamy z koncertu Kaliego, Marsz Wolnych Konopi dwa tysiące dziewiętnaście, bluza Ganja Mafia tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden, kolor dwieście złotych retail, aktualnie widziałem w dwóch rozmiarach za sto siedemdziesiąt złotych. Zegarek Ublo bądź Ablo, poprawcie mnie w komentarzu, szesnaście tysięcy pięćset dolarów, co daje nam około sześćdziesiąt cztery tysiące polskich złotych.
No, tu jest, tu jest grubo.
Tu jest grubo, bo dobrą furę już by za to kupił, nie?
No.
Buty w kolaboracji Adidasa z Pharrellem Williamsem, N M D dziewięćset złotych. Tu mamy kolorystykę Solar Who, taka błękitna.
Tak, ona chyba nawet lądowała na wyprzedażach, z tego co kojarzę, więc...
Tak, one chyba są jeszcze dostępne w ogóle w sprzedaży.
Tak? A.
Mhm, tak mi się zdaje.
Dalej mamy zdjęcie z Instagrama, gdzie akurat Kali pozuje z polskim traperem o pseudonimie Żabson. T-shirt Inhale, Ganja Mafia, sześćdziesiąt dziewięć złotych aktualnie przecenione ze stówki. Zegarek taki jak wcześniej, Hublot, tak się chyba to czyta. Buty, tutaj mamy właśnie fajne buciki Cactus Plant Flea Market w kolaboracji z Nike na modelu Vapor Max dwa tysiące dziewiętnaście. Retail tych butów wynosił dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i były one dostępne tylko w damskiej rozmiarówce, z tego co kojarzę do rozmiaru czterdzieści cztery.
Zgadza się.
I z drugiej ręki niestety buty chodzą po około dwa tysiące siedemset złotych. To wszystko zależy też od rozmiaru, ale mniej więcej tak ta cena wygląda.
No, sporo.
Buty bardzo fajne, propsuję. Podobają mi się. A tobie?
Dobra przebitka jest na tych butach.
Jaka przebitka? Na klipie jakimś?
No w sensie z drugiej, nie, że z drugiej ręki kupę siana kosztują.
A, że przebitka taka. Myślałem, że mówisz o filmowaniu.
Mhm.
No właśnie, warto też wspomnieć, że Dominik ostatnio został aktorem i wystąpił w nowym klipie e, U B R O. Nie będziemy przyjaciółmi, sprawdzajcie koniecznie. Gra tam bardzo dobrą rolę.
Bardzo odpowiedzialną rolę przede wszystkim.
Tak, i bardzo taką niebezpieczną.
Tak, także nie bierzcie ze mnie przykładu jak coś.
Tak, dokładnie.
Dobrze.
Dobra, przechodzimy dalej.
Kolejne zdjęcie również z Instagrama. Sweter Carlo Colucci, lata dziewięćdziesiąte, dziewięćset czterdzieści pięć złotych, jest dostępny w Vintage Store. Jest w ilości jedna sztuka. Spodnie Adidas Tiro dziewiętnaście, klasyczek wszystkich sportowych wariatów, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych retail, ale tak za stówkę to je dało radę dorwać. Nawet ostatnio była na promocja na Adidasie, to chyba osiemdziesiąt pięć złotych.
Tak. Tutaj akurat mi się nie podoba, jak to jest przefitowane do tych butów i skarpetek.
No nie, nie podoba mi się również. No i, no i tak, buty Air Max dziewięćdziesiąt, kolaboracja z Off-White'em, retail sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych, z drugiej ręki jakieś dwa trzysta, dwa pięćset.
Złotych. Kal-
Ja nie wiem, jak, nie wiem, nie wiem, jak ty uważasz, ale wydaje mi się, że nie powinno się łączyć spodni Tiro Adidasa na przykład z butami Nike, bo, bo to tak jakby się trochę kłóci, nie?
no trochę słabo i skieta tutaj też Nike, nie?
Więc, znaczy, robi tak sporo osób w sumie. Niektórzy nie uważają tego za nic złego, ale tak jakby według mnie nie powinno się tak nosić.
No nie, no nie pasuje to.
Lepiej, lepiej by wyglądały po prostu jakieś jakiekolwiek inne czarne spodnie, nie? Do tego fitu. Warto też wspomnieć, że Kali ma w swojej kolekcji dosyć sporo butów, takie można powiedzieć, że dobry sneakerheadzik z niego.
To prawda.
I teraz Wam pokażemy kilka butów, w których możemy jeszcze Kaliego spotkać. Po kolei Yeezy pięćset w kolorystyce O G, ich retail wynosił osiemset czterdzieści dziewięć złotych. Aktualnie w tych takich najlepszych rozmiarach w stylu czterdzieści jeden, dwa, trzydzieści osiem, coś takiego, chodzą za około tysiąc osiemset złotych.
cztery, czterdzieści trzy.
Mam też te buty w kolekcji, bardzo je polecam, bo są według mnie świetne. Dalej mamy na innym zdjęciu Yeezy siedemset, również kolorystyka O G, ich retail wynosił tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Z drugiej ręki aktualnie około tysiąc sześćset, tysiąc osiemset, coś takiego.
Mhm.
Trochę cena podskoczyła ostatnio, nie? Bo one przez długi czas chodziły w okolicach retailu.
Zgadza się. Tak.
Teraz trochę jest lepiej, nie?
Mhm. Ma jeszcze Yeezy trzysta pięćdziesiąt w kolorystyce Frozen Yellow, retail dziewięćset złotych, teraz około tysiąc trzysta złotych oraz ten sam model w kolorystyce Butter za tysiąc sto złotych aktualnie do dorwania.
Jeszcze oprócz tego takie dwie parki, można powiedzieć, z high-endu, znaczy w sumie są z high-endu, nie mhm. można powiedzieć. Balenciaga Speed Trainer w kolorystyce czarnej. One kosztowały pięćset dziewięćdziesiąt pięć euro, co daje jakieś dwa i pół tysiąca złotych w przybliżeniu. Do tego Gucci Ace, dosyć popularny model, Kazbaga w nich śmigał ostatnio.
Mhm.
pięćset euro, retail niecałe, a w przeliczeniu na złotówki jakieś dwa tysiące sto złotych. Więc trochę tych butów jest, nie?
Tak, te Ace'y, Ace'y są między innymi z wężem, z pszczołą, on chyba ma z pszczołą tutaj na tym zdjęciu.
Tak, tak miał z pszczołą, zgadza się. Dobra, to może teraz przejdziemy do fitu widza, co? Może ty o nim powiesz.
Tak, fit widza. Jeśli chcecie wylądować w naszym odcinku, w ficie widza, musicie wrzucać swoje zdjęcie na Instagram z hashtagiem TeamButGra. Zwycięzcą tego konkursu, że tak powiem, bądź ankiety na naszej grupie.
Tak, była ankieta, były trzy fity, w które brały udział.
Tak, jest Loki, jestem ok. No to widać tutaj taka podobizna z Tymek jestem ok, nie?
Do Tymka? Tak, tak.
Ostatnio mieliśmy fana Reto, teraz mamy fan, no, fana Tymka.
<laughs> Tak, to, to się zgadza. No co to widzimy na tym zdjęciu?
Yy,
No widać na pewno rzucają się od razu w oczy spodnie kamuflaż w kolabo z Nowciaksem.
tak jest.
E, buty Yeezy pięćset.
One, poczekaj, one nie mają, one nie mają tego kieszeni z boku na wysokości kolana?
Nie, nie mają, nie mają.
Tak mi się zdawało, że miały, no ale nieważne.
Nie, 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 nie mają. Yeezy pięćset, kolorystyka O G, e, do tego zwykła szara bluza jakaś, nie? I kurtka puchowa.
Tak, i kurtka puchowa.
Jak, jak oceniasz ficik?
I makaron na głowie. To mówię tylko dlatego, bo zazdroszczę. Także spoko.
Ficik, ficik według mnie spoko.
Także myślę, że się Loki nie obrazisz.
Ja za bardzo, w sensie patrzyłem te spodnie ogólnie nawet w Select Shopie i Ja mam problem z fitowaniem szerokich spodni ogólnie, ale tutaj na tym zdjęciu wyglądają według mnie fajnie.
Tak. Znaczy ja, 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 nie mam, ja nie mam problemu, bo mi do deski pasują, jak idę na deskę pojeździć.
No, na przykład. Ale, ale spodnie bardzo spoko ogólnie. Fajnie, fajnie tutaj na tym zdjęciu wyglądają.
Mhm. No i w tle jeszcze mamy Opla, tylko nie wiem, czy to jest Vectra czy Omega?
To jest Opel Astra Kombi, trój, trójka.
A to nie jest Vectra. Kurwa, no rzeczywiście. Dobra, nieważne.
Się trochę znam na Oplach.
Sprzedał Opla. Dobra.
No. Dobra, przechodzimy do zakończenia, bo nie będziemy rozmawiali o samochodach. To nie ten kanał.
Tak, to by było wszystko na dziś. Piszcie w komentarzach, kogo chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Może chcecie zobaczyć jakiś, nie wiem, challenge między nami, czy coś w tym stylu. Możecie proponować jakieś nowe serie, my jesteśmy mega otwarci na takie propozycje.
No, możemy na przykład, nie wiem, mentosy do, do coli wrzucić.
Albo łysy do tego, do basenu pełnego kulek wskakiwać.
Tak, na przykład.
Co jeszcze? Jakieś kalambury. No ale to piszcie w komentarzach. <laughs> Przede wszystkim pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, bo lecimy do stu koła subów.
Lecimy cały czas.
Jeśli będziemy mieli, jeśli będziemy mieli sto koła subów, to wyzwę go na Fame M M A.
Bardzo długo to trwa.
Także macie motywację, żeby wbijać suby. Co jeszcze?
A ja potem, a ja potem powiem jak Kacper Błoński na przykład, że... Nie, przepraszam, nie jak Kacper Błoński, jak Trąba, że muszę poświęcić swoje życie na kanał ButGra i niestety nie mogę przyjąć tej walki.
Jak trąba.
Nie, nie mam czasu, może kiedy indziej.
Bywa. Bywa. Czasem tak bywa. No, odwiedzajcie nasze odwiedzajcie nasze Instagramy.
Więc znacie już cały scenariusz ogólnie.
Ony Norbi, Instadomin.
Instadomin.
Do następnego. Cześć!
Cześć.